Siemanko, z tej strony Maciej, zagrałem dzisiaj grę Sonic Speed Simulator, czwarty odcinek. Zostawcie suba i łapkę w górę. Yy, zostawcie komentarz pod filmem. O, widzę, że są znowu limitowane oferty z świata czwartego. Yy, jakbyście się pytali, czy mam taki wielki level, grałem. Yy, czemu nie nagrałem filmu, bo no to nie chcę się mówić, ale uzbierałem trochę kasy. Już umiem kółka robić dużo, dużo kółek bardzo. Tak pra- już nawet prawie wszystkie umiem. Chyba nawet wszystkie już. Bardzo dobrze mi idzie granie. O, mam maksymalny level i możemy zrobić ajej, rebirta. Jak widzicie, robimy za trzy, albo zróbmy jeszcze kółko na pięćdziesiąty level. Gdzie jesteśmy tacy szybci. Szyps. I... Oj, nie wyszło. Nieważne. Wejdźmy gdzieś może... Czekajcie. Co to jest? Wyjdź z tego. Green Raft. To nowy update chyba był. Wejdziemy tam? Chciałbym tam wejść. O nie. O. Dobra. No i tutaj możemy zrobić naszego rebirth. Uwaga, uwaga, rebirth na pięćdziesiąt level. Dostaniemy siedem tysięcy krążków i będziemy mieli maksymalny level osiemdziesiąt pięć. Dwa razy X będzie i nowy rebirth. Uwaga. Jest. Teraz nie idziemy na wyścigi, ale patrzcie, jak jesteśmy wolni. I, ale patrzcie, jak szybko X zdobywamy. Jakbyście nie oglądali pierwszych odcinków, tu na górze jest pasek e, levela, rebirthy tutaj są, stipsy, rejsy i tu jest coś takiego jak Chart Race, te jajka, co mówiłem wam chyba w pierwszym, drugim i trzecim odcinku. Nie, trzeciego nie ma. To jest czwarty, to jest trzeci. O, dużo nam da teraz te złote, jak bierzemy. Cały level. O, Tails. Yy, zawsze chciałem tego skina mieć. I dalej go chcę. <laughs> Chcę go mieć bardzo. Chcę teraz to zobaczyć ten, ile ten żółty doda mi levela.
Oj, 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 jak chodzę, to zostaje, ale to nie jest takie duże. Chodzę, no, połowę zdobyłem levela. Wchodzimy. Daję dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć expa. Jakbyście się pytali, czemu, czemu mam takie dziwne przywitanie na początek, ja tak lubię mieć, ja tak lubię się przywitać. Znalazłem to na YouTubie, te, te przywitanie. Zbierzmy tyle, ile... Ajajaj, nie wejść. Bardzo mało używam spacji. Nie wiem czemu. A spacja jest bardzo potrzebna do gier. Zagrałem na pewno jeszcze w inne gry, takie jak Speed Legends. W taką grę będę chciał y, nagrać. Ale jeszcze nie mam na to ochoty, powiem. O, bilet. Trzeba ich dwadzieścia, mamy dopiero trzy. Chyba jeden zebrałem przed, na przerwie między odcinkami. Tak to ja mam mało przerwy między odcinkami. Wczoraj nagrałem bardzo, bardzo dużo filmów. Bardzo dużo tak, tych filmów nagrałem. No i zobaczymy, jak dzisiaj mi pójdzie z filmami. I jakby co, to mnie ząb boli z prawej, raczej z lewej strony dwa. I jak będę trochę mniej mówić, to przez to, że mnie zęby bolą. Ręka mnie boli. Biegniemy, rozpędzamy się na wielkie kółko, którego nawet jak nie umiemy małego, to... O, dobry plan. Jak nie umiemy małego, to zrobimy wielkie, nie? Zawsze się wtedy udaje. O, jeszcze nie doskoczę tam. Przeskoczymy to. Oj, oj, nie umiem tu wejść na to. Obróćmy po prostu kamerę. O, jakie to jest drogie, ale bardzo opłacalne, bo najlepszy peda... Nie, nie jest to takie opłacalne. Nie jest to opłacalne, tak jak myślałem. Trzeba być po prostu bardzo dużo nagrywać, żeby umieć używać wszystkiego naraz. Ja nie, nie będę zbyt... Chciałbym, żeby to była moja ten praca, ale to mniejsza, o tym nie będę gadać. Co trzeba było robić te rejsy, no to nie zrobimy tego niestety. Za szybko tego, bo mi to trudno idzie z tymi wyścigami. Jeden zrobiłem między odcinkami, z nim Rebirtha robiłem. Podbiegnę pod tą górkę. O, jest.
Spróbujmy się rozpędzić jeszcze. Uwaga, uwaga, uwaga. Hop! Jeszcze gorzej niż wtedy. Ale przynajmniej tu umiemy wskoczyć. Jak, jak mówiłem, a jak nie mówiłem, no to nie wiem, ale czy mówiłem, czy nie mówiłem, to teraz powiem. Zostawcie suba i łapkę w górę. I komentarz zostawcie, wspierajcie mój kanał. Proszę. Bardzo mi się to przyda, bo żeby nagrywać inne, jak mówiłem w poprzednim odcinku, to potrzebuję, nie z tego, ale w poprzednim odcinku w ogóle, co nagrywam, potrzebuję ten trochę pieniędzy, żeby zdobyć na gry, by nie było stać. Jakbyście się pytali, czemu płat, czemu nie, nie kupuję tutaj w shopie żadnych takich rzeczy. Po pierwsze chcę kupić gry, później jak nie będę mieć na co pieniędzy wydawać, będę wydawać tutaj na te gry, na tą grę, na Pet Simulator może, X. Będę na pewno chci-, kup-, będę kupować najwięcej Magnet Boosta, triple to i triple to, a to, to jest, to mi się niezbyt przyda. God Rings mi się nie przydają, Redeem kody nie znam, ale Game Passy. To będzie dobre, to chcę. Raczej to nie, ale to chcę. To mi się przyda dwa razy Rebirth, dwa razy to, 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 to. Infinity Magnet, nie będę musiał boosta kupować. Bardzo dużo mi się może przydać tego, ale to zależy, ile będę miał pieniędzy. Tak jak, jak mówię ciągle. A to mniejsza. Gra ta bardzo jest fajna. I będę nagrywać inne gry, dużo innych gier, bo ja bo lubię ten, nagrywać gry, lubię grać dużo, więc dlatego będę też dużo gier grać tutaj. O tędy jeszcze nigdy nie biegłam chyba. Albo mało po prostu biegam tędy. Jak, dźwięk jak w Sonicu. Zaczekajmy, zaczekaj. Hop. Samolot. S-, y, zabiorę... Gdzie mam myszkę tutaj? Spróbujemy zobaczyć jakiś ten... Zaraz... Charakter, bo bym chciał... O, mam Sonika! Nie wiem skąd, ale Sonika se ubiorę, bo Sonic będzie lepszy. Zobaczymy, czy jest taki skin, czy jest taki ten kod Sonic. Na pewno nie ma, ale zobaczymy.
Ready codes. S O. Dobrze? Nie. S O N I C. Sonic. S P E E D. Bardzo dobrze umiem po angielsku. No, no trochę. Speed. S I M U L A T O. Akurat to nie wiem, jak się pisze simulator. Simulator. Napiszę albo po prostu Sonic. A speed może. No speed będzie lepiej. Enter. Ready fail. To Sonic. S O N I C. Sonic Ready fail nie ma. Więc nie ma planu. Ale mamy Sonika, a Sonic może być bardzo fajną postacią. Spróbujmy teraz się przebiec po prostu na prostą. Ma bardzo mało skrętu, zrobimy no nie. Barierka. To podbiegniemy gdzieś. Hop, hop, hop. Tutaj, w tą stronę będziemy biec. Albo jednak nie, trzeba w... Przepraszam. Już. Biegniemy po prostu w tą stronę. Prosto w tą. Biegnę tu, podbiegnę oczywiście. Po co ja biegnę naokoło, jak mogę tędy? Po cichutku, ja się tu nie powinienem wejść, bo ja jeszcze nie odblokowałem tego, ale po cichutku, po cichutku zdobędziemy. Hop. Hops. To jest dobra też kryjówka. Bo to nikt prawie nas nie widzi. A nie można. O, patrzcie na to. Można iść to? Nie można iść dalej. Lecimy! Elo. Habi. Lecimy grać. No i ale się odbiłem. A bo tego się odbija, aha. Mogę tu wejść? Od, od ilu to jest? Od ilu to buildów jest? Od dwóch, jeszcze jeden. Jeszcze jeden build i mogę, możemy tam wejść. Buildy, rebirty. O ja. Podbiegniemy tutaj na pewno. Uj. Nie, nie w tę stronę trochę, ale nieważne.
Uj. Lecimy pod rampę. O! Ale fajnie. Jest tak, możemy iść na wyścig. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Skrzynkami. Startujemy, uwaga, uwaga. No nie tak, kamera. Co to jest za mapa? Już na takiej mapie nie raz grałem na, na tych wyścigach jednych takich. W tej mapie. Raz grałem na pustynnych, co spadłem. Trzy razy grałem i ale nie wiem na jakiej jeszcze mapie. Te dwie tylko pamiętam. Na telefonie się dużo łatwiej gra, powiem. Lecimy górą. Wtedy jeszcze nie jechałem. Lecimy, spadamy, będzie lepiej. Odbiegniesz i... Co teraz? Jest. Pierwsze miejsce! Otwieramy drugą skrzynkę. Ringsy dostałem. O, cztery tysiące, otwieramy. Uwaga, uwaga, zobaczymy. White Electro Trail. Zobaczymy, co, czy to jest dobre, czy nie. Ale otworzymy jeszcze jedno. Na całą kasę wydamy. Najgorsze niestety, ale przynajmniej level up. Dobra. Oj, nie stać nas już. Czyli było nas stać tylko na jedno. No to szkoda. Menu. Pety zabieramy. Jeszcze nie trail. Co on daje? Plus piętnaście i trzy, czyli jest lepszy niż pet. Tak? Zobaczmy. Nie jest lepszy, niestety. Jakby był lepszy, by było fajnie. Dobra, lecimy. Hop. Oj, ale zepsułem. Hop. Można tutaj wbiec, jak fajnie.
Zobaczmy, tam idzie wskoczyć gdzieś. Tam coś jest! Spróbujmy tam. Lecimy! Nie doskoczyliśmy. Zrobię na tym w innym odcinku, a te... Zdobędziemy czterdziesty level może. Będzie fajnie. Zaczekajmy szybko, szybko. O, dobra. Poprawiłem sobie kamerę. Jak nie po niczym. No i to będzie na tyle w tym odcinku. Do widzenia. Cześć.